A jakby tak spadło na przykład nie to, że na podwórko, a gdyby na podwórko i rozwaliłoby i dom i to wszystko i ja wiem, co by mogło być, naprawdę czujemy niepokój i taką obawę, co by mogło być, gdyby to się stało tu.
Była tylko kometa, był błysk i było uderzenie od razu.
I obudził się?
I obudził się, bo to było takie faktycznie, że dało się, że aż obudziło ludzi.
O 12 godzinie w nocy już leżeliśmy w łóżku, no jak coś nie huknęło, no kurczę. Od razu na taras, czy pali się, czy nie pali, nigdzie żadnego ognia nie było, tylko podobno później do wnuczki dzwonili, to że dym tylko był, ale mówię, w nocy o 12 godzinie dym.
Spróbuj moich cukierków, KRZYŚKI o smaku czekolada-chilli, dostępne tylko w sklepie SFD. Użyj kodu ZERO i zamów taniej.
Partnerem kanału jest XTB. Aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Najlepsze cashbacki w ponad 150 sklepach. Płać i oszczędzaj z kartą Zen.
W nocy z wtorku na środę na pole kukurydzy w Osinach na Lubelszczyźnie spadł niezidentyfikowany obiekt, powodując eksplozję. Była ona tak silna, że w okolicznych domach wybiło szyby. Na miejscu są służby, policja, żandarmeria i ustalają, co tutaj się wydarzyło, co eksplodowało.
Na chwilę obecną nie jesteśmy w stanie powiedzieć, jaki obiekt spadł. No, z uwagi na panujące warunki tutaj na polu, w szczególności te pole kukurydzy, które musimy szczegółowo przeszukać, tak, w celu znalezienia ewentualnych elementów konstrukcji urządzenia, które spadło na ziemię. Postaramy się to zrobić, mamy duże zasoby ludzkie, mamy do pomocy wojsko, także mam nadzieję, że do godzin wieczornych powinniśmy zakończyć czynności. Jeżeli to się nie uda, czynności będą kontynuowane w porze nocnej albo w dniu jutrzejszym.
No się wypowiadają, że to dron na tym. Ja to mieszkam kilometr stąd, tak po prostej drodze. O 12 godzinie w nocy już leżeliśmy w łóżku. No jak coś nie huknęło, no kurczę. Od razu na taras, czy pali się, czy nie pali, nigdzie żadnego ognia nie było. Tylko podobno później do wnuczki dzwonili, to że dym tylko był, ale mówię, w nocy o 12 godzinie dym, to też niemożliwe. Na taras poszedłem, nigdzie się nie pali, po pokojach wszystkich, mówię, może butla wybuchła coś albo coś. Nic nigdzie nie było i poszliśmy spać.
Tak pan się nie zastanawiał, nie? Więcej, no bo co to może...
No ja też sobie pomyślałem, że gdzieś może coś wybuchło. Ale tutaj przyjechałem rano, no wstałem rano, tak bardzo rano się nie zrywam, ale już samolot tutaj latał, helikopter, nawet nad moim podwórzem.
Mhm.
Tutaj synowej mieszka blisko koleżanka, to u nich też szyby wyleciały i z kamery też tam nagrane jest, mają na podwórzu, tak, no, tak, i iskry, wszystko tylko leciały i ogień tylko tyle było.
Tak widzieliśmy. Mhm. Taka kamera przemysłowa.
No ale tam, że leju żadnego nie ma, no, że to podobno, jak mówią, że w powietrzu wybuchło.
To dziwne, nie? Czuje się pan zagrożony? W końcu to mogło na podwórko spaść.
Mogło, bo to niedaleko, kilometr stąd tak po prostej, tej mogło spaść, ale jakoś nie.
No właśnie.
Już nie wiem, czyśmy się przyzwyczaili <laughs> już tej wojny w Ukrainie, czy co, to trudno powiedzieć, ale nie przestraszyłem się.
Czy słyszał pan ten wybuch w nocy?
Tak.
O której to było?
12 za dwie, no dokładnie. No.
To bardzo głośne było?
No, no takiego pioruna nie ma takiego silnego, jak to było. No, był, dobry wybuch był.
Cała Polska żyje tym, co wydarzyło się na tym polu. Internet huczy od plotek. Mówi się o dronie, o rosyjskim dronie Shahed. Co ciekawe, Dowództwo Operacyjne Sił Zbrojnych wydało komunikat, w którym czytamy, że po przeprowadzeniu wstępnych analiz zapisów systemów radiolokacyjnych minionej nocy nie zarejestrowano naruszenia polskiej przestrzeni powietrznej ani z kierunku Ukrainy, ani Białorusi. Tak więc na ten moment mamy więcej pytań niż odpowiedzi i czekamy na dalszy rozwój wydarzeń.
Jesteśmy państwem graniczącym z miejscem, gdzie się odbywa, trwa pełnoskalowy konflikt. Analizujemy wszystkie potencjalne i możliwe scenariusze. Jeśli chodzi o meldunek dowódcy operacyjnego dotyczący przestrzeni powietrznej, bo taki otrzymałem dzisiaj rano, jak każdego ranka, systemy radiolokacyjne według wstępnej analizy nie zanotowały naruszenia przestrzeni powietrznej, co nie oznacza, że nie będziemy weryfikować w tym zakresie i to jest też jedna z hipotez, którą trzeba brać pod uwagę. To są małe obiekty, drony są małymi obiektami, bo najprawdopodobniej mówimy o dronie, który rozbił się. Nie nosi on na razie z tych informacji, na razie podkreślam, znamion, które by świadczyły od razu o charakterze militarnym.
U nas jest dużo tych działek, co odstraszają te różne zwierzęta. Od kukurydzy, od innych, te takie gazowe działka, co strzelają. Myślałem, że któreś z tych działek się po prostu odpaliło, nie?
Trudno powiedzieć, nie chcą nas informować jeszcze, to trudno coś tam przewidywać.
Czy pani to denerwuje to panią, ta sytuacja?
No to po prostu jest trochę obawa, no bo to niedaleko budynków, a jakby to się stało w dzień, to mogłoby się coś tam stać ludziom. Dobrze, że ofiar nie było.
Jesteśmy z okolic, mamy 20 km stąd, bo jesteśmy z małej miejscowości nieopodal, z Adamowa.
A ja akurat dowiedziałem się od instruktora, który gdzieś ma znajomych w policji. Z tego, co się dowiedziałem, są podejrzenia, że jest to dron. Gdzieś prawdopodobnie z Ukrainy.
Ukraiński albo rosyjski.
No, prawdopodobnie tak. I przyjechaliśmy, bo jesteśmy ciekawi.
Zakłócili i wleciał trasą, którą miał ostatnią.
Przed siebie.
Doleciał do nas, albo zboczył z trasy, albo bateria padła i...
A jakby tak spadło na przykład nie to, że na podwórko, a gdyby na podwórko i rozwaliłoby i dom i to wszystko i ja wiem, co by mogło być, naprawdę czujemy niepokój i taką obawę, co by mogło być, gdyby to się stało tu.
Tam jest taka obora i tam mieszka mój brat właśnie, tam jest taka duża obora. No i on tutaj powiedział, że to była tylko kometa, był błysk i było uderzenie od razu.
I obudził się?
I obudził się, bo to było takie faktyczne, że dało się, że aż obudziło ludzi.
Z ustaleń Ministerstwa Obrony Narodowej wynika, że był to dron wojskowy bez głowicy bojowej, tak zwany wabik. Minister Obrony Narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz nazwał zdarzenie rosyjską prowokacją. Mamy do czynienia z rosyjskim dronem w szczególnym momencie, kiedy trwają dyskusje o pokoju, poinformował Władysław Kosiniak-Kamysz. Szef ministerstwa zaznaczył, że to kolejny raz, kiedy Rosja prowokuje państwa NATO.
Spróbuj moich cukierków, KRZYŚKI o smaku czekolada-chilli, dostępne tylko w sklepie SFD. Użyj kodu ZERO i zamów taniej.
Partnerem kanału jest XTB. Aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Najlepsze cashbacki w ponad 150 sklepach. Płać i oszczędzaj z kartą Zen.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.